Witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam do zapisania się na kolejny Puchar Widzów, który tym razem odbędzie się w Vikersund H S dwieście czterdzieści. Zapisy oczywiście w komentarzach. Proszę wpisać tylko nick i kolor stroju. Przykład Wam oczywiście przypnę. Zostanie zapisanych pierwsze trzydzieści osób, które poprawnie napiszą zgłoszenie w komentarzu. Zapisy do godziny osiemnastej, a puchar odbędzie się jutro około godziny trzynastej. Także powodzenia w zapisach i do usłyszenia.